Sportowa Olimpiada Miast, impreza pod taką właśnie nazwą odbyła się w dniu 3 września 2011 roku w Radlinie. Był to już kolejny etap projektu Odległość nie jest dla nas przeszkodą, który gmina Radlin realizuje wraz z czeskim miastem Mohelnice. Tym razem goście z Czech, a przyjechało ich do Radlina prawie 50, mieli okazję wziąć udział w zawodach sportowych na wesoło.
Dzisiaj bardzo ważny dzień dla Radlina. Gościmy tutaj naszych przyjaciół z zaprzyjaźnionego miasta Mohelnice. Jest to kolejne zadanie w ramach realizowanego projektu Odległość nie jest dla nas przeszkodą, finansowanego z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Zauważyliśmy, że Czechom bardzo się dzisiaj podoba. Postawiliśmy dzisiaj na sport, ale co ciekawe nie na rywalizację, tylko na współpracę i na integrację. Czesi uczestniczyli w ścieżce Nordic Walking, bardzo im się podobało. Teraz tutaj bawią się na naszym parku linowym.
To jednak nie był koniec wspólnej zabawy, ponieważ po południu wszyscy zebrali się na placu Radlińskich Olimpijczyków, gdzie odbywała się wielka impreza rozrywkowo-kulturalna związana z pożegnaniem lata. Projekt jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz budżetu państwa Przekraczamy Granice.